Oj tak, ten napad trzymałem zdecydowanie za długo. Mam na tym napadzie diamenty na sprytnym podejściu. Wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby się ich pozbyć. No wiadomo, są tylko zrobione dostawy, przepustek drugiego poziomu nie będę potrzebował. No bo drzwi, jakie będę hakował, tak to będą odciski palców, więc to najwyżej można szukać. Oczywiście wiadomo, grupa Z X będzie. Tylko ktoś musi generalnie dołączyć do tego napadu, kto będzie generalnie ogarniał temat, ale to zobaczymy też, jakie podejście się wylosuje, czy ktoś będzie w ogóle też wiedział, o co chodzi. Różnie generalnie może być. Nie jest to oczywiste, co się generalnie tutaj wylosuje, wylosuje za kompan. Może być taki, który no, no niezbyt będzie wiedział, o co chodzi, ale zobaczymy generalnie. No proste podejście no ma tak naprawdę. Z górki tak nawet można by rzec. O, widzę, że przyszedł kandydat właśnie tutaj na napad, czyli dwieście czwarty poziom. Nie wygląda jakoś legitnie, <laughs> ale niech będzie. W sensie po tych statystykach, chyba że się zbugowały od kogoś statystyki, no to przypał. Ale no nie wygląda jakoś legitnie generalnie. Ale zobaczymy. No i chyba widzę, że niezbyt będzie chętny za piętnaście procent, a ja mu to, to więcej i tak nie dam. No i się zgodził. Chyba że potem będzie psuł, ale to zobaczymy generalnie. To już na jego miejscu można, jeżeli oczywiście te statystyki, co on ma, to są prawdziwe, to szczerze można było wziąć już tego gościa, co miał tam osiem zero level. To byłaby już szczerze o wiele lepsza decyzja niż tak naprawdę on. Bo to wiadomo, że no nie brzmi to zbyt legit i to jest ta rzecz. No, siadaj do tego pojazdu, jedziemy. Zobaczymy, jak sobie poradzi, kurde, z diaksami. Diaksy to jest generalnie taka rzecz, której randomy nie rozumieją. W jakim sensie nie rozumieją? Nie rozumieją, że <laughs> trzeba zbierać w gazie, żeby się opłacało. I to jest właśnie ta rzecz. Będzie koleś umiał zbierać w gazie, czy też nie będzie umiał. Jeżeli oczywiście to zależy, to wie, od wiele zależy rzeczy, czy należy zbierać, czy należy puścić. No, jeżeli będziemy mieli trzy kubki na środku i trzy bramki, wtedy tak, wtedy zbieramy. No ale na czterech, no i tak nie zbierzemy wszystkiego, więc można tą jedną kubkę sobie odpuścić i wyjść tak trochę lepiej niż ze złotem, ale trochę będzie lepiej, no. Tutaj też no nie będę polował piętnaście godzin na przykład na jakieś najlepsze rozłożenie, no bo szczerze nie ma na takie coś czasu, lepiej szybko skończyć napad, cyk, następny niech leci. A swoją drogą ciekawe, kiedy będą diamenty, to, to, to jest w sumie interesujące, ciekawe, kiedy się znowu pojawią. Nie wiem, nie wiem szczerze. Nie mam naprawdę pojęcia, to, kiedy mogłyby się one pojawić, to jak kiedy się Pantera na kasynie pojawi, szczerze nie wiem. Na pewno teraz jak jest to D L C będzie wychodziło, to raczej na pewno nie ma opcji, żeby się cokolwiek takiego pojawiło. No, raczej nie ma na to opcji. No, przynajmniej tutaj idzie sobie za mną, tylko zobaczmy, czy gdzie pójdzie, czy pójdzie do góry. No idzie oczywiście do góry, standardowo. Ja obstawiam, że może być naprawdę pierwszy raz w tym kasynie i dlatego nie wie, gdzie trzeba iść. Ale zobaczymy generalnie. Dobra, chodźcie tutaj, walimy kartę. No i co stoisz? No i co pokazujesz tym palcem? Klikasz tutaj Enter i tyle. Okej.
To w takim razie on pierwszy. O, teraz jest git. Okej, no to możemy iść. Może on pobiegnie. O, jak wybiegł. Ja wiem, że mniej więcej muszę być w połowie tego tunelu. I on może dobiec w sumie do końca, nie? Gdzieś chyba tyle wystarczy, żebym pobiegł. No i on już może dobiec do samego końca. Mnie po prostu przetepa. Więc niech pobiegnie, niech się wybiega. Nawet jak będzie zbierał, to też w sumie okej będzie robił. Ale to zobaczymy, c-, jak, jakie jest rozstawienie tego wszystkiego. To jest najważniejsze generalnie. No i zobaczmy, co tu będzie w środku. Czy, na ile mamy to? Ej, na trzy kubki na środku. O kurde. Za pierwszym razem. Ale na cztery bramki. No niestety, niestety. E, to, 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 to jest lipa straszna, tak szczerze. Bardzo to jest duża lipa. Jednocześnie fart i nie fart. W sensie tym takim, że teraz mamy bardzo poważny problem, gdyż... Znaczy on będzie dużo zbierał, nie? Ale ja mogę tak, ja mogę podnieść na przykład kubkę D, no i co? No mogę iść, mogę iść... Bo jedno mi tak trzeba będzie zostawić, no zależy co tu zrobi generalnie, no. To jest największe pytanie, co koleś zrobi generalnie? Idzie otwierać, zobaczymy jak szybko otworzy. Jeżeli umie otwierać, no to git, no coś tu ogarniemy z tym. No jeżeli nie umie otwierać, no to skip. Po prostu wychodzimy z napadu, no i szukamy kogoś następnego, no bo no szkoda czasu na to, szczerze. Niby nie będę rolował, ale też no bez przesady, jeżeli chodzi też o to. Tutaj w ogóle powinienem zacząć zbierać. No i ja widzę, że niezbyt chyba mu to idzie. Prawda, tutaj A B jeszcze jest na środku, ale chyba niezbyt mu to idzie. On też powinien pięć razy otworzyć, szczerze. Nie, to mi się nie będzie opłacało, szczerze, zostawać. No problem diamentów z randomami, mówię, nie? No koleś się bierze za hakowanie, a nie umie. I to jest bardzo poważny problem. Daj tego nie otworzę. Patrzcie, cały wózek zebrałem. Wózek to jest około trzydzieści sekund. Nie, po prostu nie ma co. Skip. O, ten koleś wygląda już ciekawie na start. Zobaczymy tylko, czy dołączy. Może drugi będzie lepszy. Jakiś kolejny dołącza. A, to ten koleś. Od razu go już wyrzućmy. No nie, to nie jest ten koleś, ale nie, już wybrałem tego kolesia. Kolejni jacyś tutaj dołączają. Kto was tu zaprosił? Wyjazd. No i dobra. Wszystko ustawione, teraz czekamy na jego ruch. O, od razu się zgadza, bardzo dobrze. Zobaczmy, jak sobie on poradzi. Już myślałem przez chwilę, że się zbugowało, nie? Bo go nie widziałem całkowicie, ale na szczęście się tak nie wydarzyło. A to bardzo dobra wiadomość. <laughs> Mogłoby wtedy już po drodze coś się wydarzyć nie tak, a tak raczej nie. Więc przynajmniej to jest git. Już możemy jechać w takim razie. O kurde, co on teraz pisze? Co to ma znaczyć? Dobra, i jedziemy. Zobaczymy, co z nim będzie. Kurde, koleś numer dwa. A jest i tak interesujące będzie. O, będzie wyścig między windą a schodami. Generalnie. Spoko. A akurat wiadomo, że prawdopodobnie wygram ja na tej yy, schodach. Czy akurat koleś na windzie. Zazwyczaj te drzwi się po prostu bugują i w tym jest największy problem. Ale spoko. My już przebiegniemy zaraz. No i będzie gicior generalnie. Dobra, koleś, chodź tutaj. Walimy sobie kartę.
Tak o. A, on tam ten robi. Czy koleś otworzył te drzwi? To jest pytanie. Jeżeli otworzył te drzwi, no to dobrze zrobił w zasadzie. Jeżeli ich nie otworzył, no to się zdziwił pewno, że co? Koleś nie ma przepustek? No okej, niech chyba będzie. Jeżeli się je- zdziwił, bo rzadko kto to szczerze robi tak, taki sposób, nie? Ale też tak można w sumie, więc to nawet nie jest taki głupi pomysł akurat, żeby zdążyć otworzyć i dopiero wtedy. Wtedy nie będzie trzeba w alarmie otwierać. Jeżeli oczywiście otworzył, nie? To jest ten jeden warunek. Jeżeli otworzył. No jak otworzył, to te drzwi zostają otwarte już, permanentnie jakby. I to jest ważne. Tylko teraz tutaj kolejna jest rzecz ważna. Jak tu będzie wyglądała sytuacja? Jakie teraz mamy rozstawienie tego? No bo pierwsze było w teorii dobre i w teorii złe. Był fart i nie fart jednocześnie, ale no tutaj mam bodajże sześć rozstawień tego skarbca, więc mam jedną szóstą szans, że pojawi się to, które bym oczekiwał, żeby się pojawiło na diamentach. Ale tym razem akurat tak nie jest. I po prostu są... Jest normalne rozstawienie. Okej. Zobaczmy, co on będzie generalnie robił. To też jest dosyć ważne pytanie. Czy będzie on hakował, czy będzie zbierał, bo to też dużo, dużo jest. Na razie zaczyna od kubki, nie? I tak trzeba będzie sobie jedno odpuścić po prostu, no bo czasu braknie. Można zebrać prawie wszystko, to się da zebrać. Oczywiście jeżeli koleś co zbiera umie dobrze zbierać, no to wtedy się generalnie uda. Tak samo jak ja tutaj też, ja nie mogę marnować czasu, ja też muszę od razu iść zbierać najlepiej. No i tylko czekać, co najwyżej on zrobi, nie? Czy on tutaj podbiegnie do mnie i zacznie zbierać na przykład D, czy pobiegnie i na przykład, nie wiem, otworzy sobie teraz na przykład G H. To jest po prostu dosyć istotne, co zacznie koleś robić. No na ten moment widzę, że zaczyna sobie od B. No bo C będzie trzeba odpuścić, no bo tutaj nie ma praktycznie szans, co najwyżej zebranie tego H i G jest możliwe. I w sumie tak to będzie wyglądało. Tylko zależy, co on zrobi, to jest najważniejsze pytanie. Jeżeli on teraz po tej kupce pójdzie na D, no to będzie git. Tak naprawdę to jest git. Git produkcja, no w sumie można powiedzieć. Ale to tylko to jest ważne, co zrobi. Co zrobi po tej kupce. Bo raczej tam, gdzie jest ta G H, no to tam będzie, tam jest bramka tam, gdzie jest H akurat. Ale no nie, nie powiedział, powiedziałbym, że lepiej by było, żeby rzeczywiście tu do mnie pobiegł na D. I chyba to robi. Tak, idzie na D. No, czyli robi ok w takim razie, no bo ja się wtedy zajmę otworzeniem H, a on wtedy podbiegnie i będzie zabierał G. I jest wtedy git. Fakt, nie da się tego zrobić lepiej. No znaczy można by próbować z tym C, ale to jest walka bardzo trudna i być może opłacalna albo i nieopłacalna właśnie. To jest po prostu trudna walka. Często nie ma co chyba ryzykować nad jedną kubką, kiedy możemy mieć zebranych wszystkich pięć naraz, nie? No ja tutaj oczywiście otwieram te drzwi najszybciej jak to jest możliwe, co nie? Ale no nawet moje otwieranie już drzwi tak naprawdę po dwanaście sekund czasami, no już tutaj nie pomoże czasem w tym. Teraz jeżeli tu do mnie tylko przyjdzie no i będzie zbierał to G, no to będzie git w każdym razie. To jest najważniejsze, żeby tylko je zebrał, bo ja raczej swoją kubkę zbiorę, no bo nie oszukujmy się, Przyszedłem to jak było pięćdziesiąt sekund, więc no spokojnie to zbiora. Teraz tylko pytanie, czy on zdąży zebrać całe to G. Żeby wyjść po prostu lepiej z tym, ogólnie taka zasada, mógłbym powiedzieć, z diamentami, to jest albo zebrać wszystko na tych trzech bramkach, albo wyjść w sposób taki, żeby wyjść lepiej niż na złocie, nie? No bo to jest jednak bardzo duża rzecz, tylko zależy, kiedy będzie anulował, no bo ja już zrobiłem wszystko. Zobaczymy, kiedy on będzie anulował. No, przydałoby się, żeby teraz anulował, no bo ja nie mam co i tak tamto, po, to, po tamto walczyć. Jest szansa, że wyjdzie i nie będzie alarmu, ale to jest... Nie, niestety. Kurde, szkoda. Szkoda, że nie udało mu się wyjść przed alarmem, bo tak powiem. Tak to nie jest perfekcyjnie zebrane, bo trzy miliony na diamentach to nie jest dobry wynik. Ale nazwijmy, że jest to w granicach akceptowania tego wszystkiego, więc możemy spróbować wyjść w sposób taki. Jak byłoby chociaż te trzy miliony sto, no to byłoby ok. No ale no nie będę tego resetował wieczność, żeby trafić coś. Choć przynajmniej potrafi jakkolwiek ogarniać, więc to już jest przynajmniej ten plus. Teraz tylko tutaj trzeba sobie dobrze drogę torować, ale dobrze, że jeżeli otworzył drzwi oczywiście, co nie, no to jest tutaj dobrze ograna sytuacja. Jeżeli tych drzwi nie otworzył, no to ja się będę musiał zająć windą. On już padł, poważnie? Właśnie, jak on padł, no to w sumie jest ten. To jest przecież hard, to nie mamy żyć nowych. No cóż, będziemy teraz musieli resetować i liczyć, że koleś przeżyje, no bo to jest już banalna sprawa, szczerze. Stąd, no bo tutaj już wiele nie ma do zrobienia. Chyba że wyjdzie, bo uzna, że zepsuł, ale połowicznie zepsuł, tak powiem. Mógł to lepiej szczerze ugrać. Gdyby tak się trochę nie miotał, bo na diamentach szczerze liczy się każda sekunda, ale no lepsze to jest niż znowu szukać następnego randoma, tak szczerze. Teraz tylko tutaj trzeba czyścić teren w miarę i jakkolwiek to będzie szło. Trzeba teraz właśnie ich wszystkich wliczyć, jak oni tu będą zasuwali. Tylko też jeszcze oczywiście jest plus z moim aimem, który albo zawodzi, albo nie zawodzi. Dobra, na ten moment jakkolwiek to się udaje. Dobra, teraz na tego tutaj gościa poluje, co jest za tym. Że on serio będzie miał, nazwijmy to, tak będzie grał tak jak tutaj, że nie wiem, nie, nie chowa się za niczym. Szczerze mogę wątpić w tą umiejętności, że nam się uda uciec, ale chyba teraz jest okej. Zależy, czy otworzył tutaj. To nie, to jest dosyć istotne, czy tutaj otworzył. O, ten bot idzie standardowo, więc okej. Świetnie. To co, otworzył? Nie otworzył. No to trzeba na windę iść w takim razie. Bo na windzie mamy odciski palców, nie? Dlatego. Dlatego ja sobie otworzę windę. On widzę, że tym się nie zajmuje tamto, więc bardzo dobrze. Tylko musi siebie tu popilnować, nie? No ja tutaj siebie dobrze pilnuję, nazwijmy to. Bo kiedy ja hakuję to, to jestem całkowicie nieśmiertelny. Nikt mi nic może zrobić. Ale kiedy skończy się minigra, no to wtedy nazwijmy, że mogę dostać ładną salwę na siebie po prostu. Więc wtedy już nie będzie zbyt spoko. Ale na ten moment jest okej. To jest bardzo ważne. To sobie od razu już przez ten czas zdążę walnąć pancerzyk chociaż. No chodź tutaj koleś, o, widzę, że on sobie je przekąski. Robi dobrze, tylko że trzeba się pierw przykleić do ściany i dopiero je jeść, wiesz? Tak by robił koleś, to byłoby dobrze. Chodź tędy. O, jednak tędy nie pójdziemy. To chodź tędy.
Miejmy nadzieję, że tylko będzie za mną w miarę powtarzał ruchy. I będzie to git. A schodź tu koleś, wychyl się. No, wychylaj się. Nie mamy żadnych granatów na ciebie. Kurde, co się z nim stało? Normalnie szatan go opętał jakiś. Chodźcie, chodźcie, wychodźcie po kolei, bo nie chcę, żebyście dwa razy dostali. Dobra, padać, padać. Ładnie. Dobrze, teraz ten tutaj. Gitara. Miejmy nadzieję, że będzie podążał dalej. Otwieramy sobie. Pyk, świetnie. Teraz tutaj wychodź, dobra. I tutaj, świetnie. Nawet udało nam się wyjść stratą... Ile tam było? osiemdziesiąt chyba. No to prawie do trzech milionów zeszliśmy. No niby dalej lepiej niż złoto. Cały czas jest lepiej niż złoto, no tak można mówić. No ale, ale, ale dalej jest tutaj daleko do perfekcji. No ale jeden to było rozstawienie, drugie, że trochę on się też miotał w tym skarbcu i nie wiedział, co ma zrobić. To była ta rzecz. No i niestety też kolejną rzeczą było to, że włączył alarm. Jest szansa, żeby to przejść bez alarmu całkowicie. Da się to zrobić, jest to możliwe. Teraz niepokojące jest to, że to się długo ładuje. No będzie przypał w skrócie. No to się nie powinno tak długo ładować. To chwila, moment i jesteśmy. Ewentualnie będziemy musieli mieć i mieli znowu reset, nie? No i trzeba będzie przejść od początku. Malutki kawałek. Nie, na ten moment poczekamy, zobaczymy generalnie, czy coś z tym będzie dalej, czy nie pójdzie dalej. Nie będę mówił, ale chciałbym szczerze ukończyć to już. Głównie dla... O! Słyszałem dźwięk, czyli mamy reset chociaż. Chociaż tyle, no. Ale dlaczego tutaj padłem? Co się wydarzyło? Nie wiadomo, po prostu nie załadowało nam pomieszczenia następnego i tyle. Ale chciałbym szczerze to dokończyć, wiecie? Tak generalnie gro, chciałbym to dokończyć. Mimo wszystko, wiecie, te fragi. Kurde, ja gościa kieruję dosłownie. dwadzieścia cztery. On nikogo nie trafił. Rozumiecie? To on nikogo nie trafił. Jestem zdziwiony szczerze, że nikogo nie trafił po prostu. Jak można nikogo nie trafić? No gościu, jak to zrobiłeś? Trochę się chyba laguje to, coś tak czuję. Dobra, dobra, chyba jakkolwiek to pójdzie, ale... Zobaczymy teraz. On chyba udaje, że strzela, bo to niemożliwe. Chyba udaje, że strzela, albo ma jakiegoś cela jak szturmowcy. Ale czemu padłem, nie wiem szczerze. Nie powin... No czasem się to niestety psuje, ale dlaczego nie mam niestety pojęcia. Strzelam, że po prostu coś jest nie tak po prostu między nami, nie? Że to jest po prostu już wina tak naprawdę naszego połączenia między mną a tym gościem. I dlatego to się generalnie jakby buguje w ten sposób, ale to tylko ja strzelam, że tak może być, ale to musiałby sam... No też musieliby to w końcu naprawić, żeby też takie rzeczy się nie działy. Chociaż i tak lepsze to niż wywalanie w tunelu, nie? Parę razy, bo to było już przesadą kompletną. Co nie, to już kompletnie od-, odjechane było. No, otwieraj się window. O nie, nie przeładowałem tego. Prawie padłem. Sięgnij chociaż jednego gościa. Chyba ci się udało. I chodź koleś, bo musiałem się wyleczyć na szybciora. Chodź tutaj na szybko do mnie. Jak się wychylacie? Kto pierwszy do strzału? Widzę, że ty się pchasz. No, wiedziałem. O, i kolejny. Teraz ci popadali i ten został. Dawaj. Nie zbuguj się i przejdź dalej. Czemu to się buguje?
Nie, no nie da się normalnie. Czemu to się psuje? No normalnie sukces jest, zrobił ten koleś jednego fraga, nie? Normalnie jestem z podziwu. W poprzednim razie, nie? Aż po prostu za nie mówiłem, bo jak znowu trzeci raz to się zepsuje, no to... Kurde. Ja niestety przekąsek nie uzupełniłem, więc też no ich nie mam dużo. Oczywiście no... Nieprzygotowany tak dosłownie mogę powiedzieć, że tu przychodzę, ale kurde, za którymś razem musi w końcu zahaczyć te drzwi, no. No nie możemy się pchać tam w normalnie w nieskończoność na to, no musi się to w końcu załadować. Jak się nie załaduje, no to ja nie wiem, co z tym zrobić. W sumie też też można powiedzieć, że w sumie, że ja robię wszystkie fragi, bo ja praktycznie pcham się tutaj do przodu, nie? To też jest w sumie prawda, ale patrzcie, teraz on się strzela na przykład z jednym gościem i nie wychodzi mu to za bardzo, więc... Może gra na tym, na swobodnym celowaniu na tym padzie, nie? Pad. No kurde. Dobra, czwarta próba ucieczki, stąd to już się uda. Chyba że wyjdzie, no to wtedy no będzie trochę problem. Trzeba poszukać nowego gościa, a ja nie chciałbym szukać nowego gościa. Tym razem osiemnaście fragów zrobił. Nie, on zero zrobił. Teraz się już uda, na pewno się uda. Pozytywne myślenie, jak to, mu- jak to mówił Leopold kiedyś. Pozytywne myślenie, kiedyś się uda. Da mi dobrze, że nie wywala w tunelu, nie no. Powiem tak, z moim aimem czasami to... Czasem normalnie mógłbym określić, tutaj jest normalnie jakbym Global Elite normalnie jakimś tu był, ale czasem ten aim to jest taki jak u szturmowca w Star Warsach, nie? Dosłownie. Raz jest dobrze, raz jest niedobrze. Nawet mu tego jeszcze fraga jakimś cudem ukradłem. Miałby chociaż tego jednego. Mam nadzieję, że teraz już po drodze nie padnie, no bo nie będzie dobrze jakby padnie. No ma prawie całe życie, no. Chodź tutaj, koleś. Masz drzwi otwarte są, możesz wchodzić do góry. Dobra, teraz w tym miejscu. No, musi mi się pierw windę otworzyć. O! O, dał radę. Świetnie, teraz dalej, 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 kurde. Raszujemy normalnie. No, chodź, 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 chodź. Dalej, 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 raszujemy. Świetnie, świetnie. Dobra. Dobra, dobra. Teraz już się uda, teraz już musi przejść, dawaj. Wbij i wbij. Wbij przez te drzwi. Tak! Wbijaliśmy przez te drzwi. Tepaj nas na ten zewnątrz. No kurde, to już tu nie da się tego zrobić inaczej. Czytywanie jest. W końcu! Kurde! Udało się być na zewnątrz. No, to nagranie będzie z godzinę już trwało. Nie no, może nie, na pewno z czterdzieści minut. Dobrze, że się udało teraz. No teraz w teorii już jest droga prosta właściwie. Bo jedyne co, no to teraz musimy przebiegać. Bodajże z diaksami po prostu naj... najlepiej robiło się tak. Nie no, tak, tak. Najlepiej po prostu biegać z shiftem. Skocz... Skacząc jesteśmy wolniejsi, o dziwo. Dość dziwne, jeżeli chodzi ogólnie o łupy, bo właściwie w większości łupów skacząc jesteśmy szybsi. Ale tutaj z jakiegoś powodu jesteśmy wolniejsi skacząc. Dobra, w gruncie rzeczy fajnie, żeby wszystko popadało. Teraz ty koleś, tylko też przybiegnij. Bardzo dobrze. No, o nie padło. Ty, kurde!
Nie padł. Ja pierdzielę. Ty, normalnie to teraz był... Aha, o, i skończyły mi się wszystkie przekąski. Mam tylko same armory. Sześć. Może damy mu pokierować, zobaczymy, co wybierze ge- generalnie. Wybrał zielony samochód. Jak pojedzie tunelami, to pojedzie tunelami. Jak pojedzie helikopter, to jedziemy na helikopter generalnie. Miejmy tylko nadzieję, że nie pojedzie jak strzałka go prowadzi. No to też nie będzie fajnie. Zobaczmy, co zrobi. Teraz normalnie jest takie patera. Na razie jedzie tu. Ta, jedzie na helikopter. No to chociaż dobrą drogę jedzie. No dobrze jedzie. Dobra, tutaj wezmę sobie armor, żeby chociaż mieć to. Teraz, żeby tylko nie paść z tej strony. No bo jak walą mnie, no to wolę chociaż mieć taką ochronę niż żadną. A ta ochrona widzę, że jest jak żadna, no bo już mi armor padł dosłownie. Chodź teraz do góry, wchodź do góry. No niestety sobie nie walnął. A musisz odlecieć tym. Tak szybko, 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 na faście. Chyba on pierwszy raz musi, albo gra, nie no, może nie pierwszy raz, ale gra pewno któryś tam raz na tym padzie jeszcze nie ogarnia sterowania. No teraz miejmy, teraz tylko trzeba liczyć, że to trafi, nie? Ma generalnie pod mostem dolecieć, więc w teorii blisko, w praktyce troszeczkę daleko, ale to zaraz zobaczymy. W każdym razie, jeżeli chodzi o łup, no jestem lepiej niż ze złotem, gdybym był, chociaż w praktyce też może można powiedzieć, że no w teo- no w teorii tak, w praktyce nie. No bo można niby być na złocie, na cicho, dwa razy wziąć dzienny utarg, jeżeli jest dobry, no to wyjdziemy i tak lepiej. No prawda, prawda. No ale spójrzmy na to, że gdybym na sprytnie robił złoto, no tyle bym raczej nie miał, więc no, no jestem do przodu. Ale czy to jest dobre wykorzystanie diamentów? No powiem, że z randomem wy wypadały gorzej, no to jest chyba jedne z gorszych szczerze podejść, ale no mogło być jeszcze, ale to są tylko te publikowane, bo w większości jeszcze są ucinane podejścia, jak koleś w ogóle nawet y, hakował drzwi przez dwie minuty i potem chciał uciekać z tym, co było, więc tym bardziej po prostu. To też nie miało sensu. Tak z początku w sumie koleś też to nie miało sensu, szczerze. Na diamentach akurat trzeba być bardzo ogarniętym, a też nie ma co zbierać nie wiadomo jak dużej drużyny, czyli wiecie, na przykład trzy osoby i zebrać wszystko, gdyż tak naprawdę wejdziemy tak jakbyśmy złoto kradli, więc we dwóch w sensie, nie? To po prostu wtedy nie ma sensu. Czy jaki jest duży plus tego? Przynajmniej wiedział, gdzie był kupiec, więc pamiętał. I teraz tylko musi wlecieć w ten punkt, nie? Więc wleć sobie w ten punkt, na spokojnie. O, brawo, świetnie, brawo panie hoście. Dobra robota, no, panie hoście, ja pierdzielę, dobra robota normalnie, gościu. Ork, ork diament normalnie dał radę tutaj. Jakkolwiek sobie poradził. Orkowy diament. Tak to w sumie można by nazwać. Orkowy diament. Okej. No i no G G, no niech ci będzie napisać. Napiszemy G G, ale no mogło być wiadomo lepiej. No ja tu zrobiłem z tego sobie milion dziewięćset, więc no niby bez tragedii mogłem dostać max czterysta. Nie no, no trzysta tysięcy więcej mógłbym dostać, jeżeli by się zebrał wszystko. No ale no było lepiej niż złoto i to był w sumie główny cel tych diamentów, żeby ukończyć, bo też nie ma co naprawdę szczerze rolować tego przez pięć godzin.
Aby nie dość, że było dobre rozstawienie, koleś, który ogarnia, no to to jest ta właśnie rzecz. No i właściwie tyle, on sobie zarobił z tego trzysta tysięcy, więc też nie powinien narzekać i w sumie tyle. Diamenty odeszły, niestety do następnego razu. Kiedyś tam diamenty z powrotem będą. Co ma w ogóle na głowie, kurde, jakiegoś burgera. Ja pierdzielę. Burger shot normalnie. Dobra, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć!